Idzie Aga. Pewnie z czymś grubym. Ja już widzę ten uśmiech, to już wiem wszystko. Albo mnie w...
A co to jest uśmiech, jak myślisz?
No to ma coś fajnego. Witajcie wszyscy, Marek z tej strony, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Kolejna niedziela, kolejne poszukiwania. Teraz wchodzimy na pole, słuchajcie, jeszcze pole, zanim, zanim dopadną te pola śniegi. Jest dosyć spora ekipa, bo są praktycznie wszyscy od nas ze stowarzyszenia i są osoby z rekrutacji, które, które zaprosiliśmy na wspólne kopanie, żeby ich poznać.
Ale na, na kolację też nie
Jesteśmy na polach, w którym w zeszłym roku był organizowany zlot. Tam, tam, tam były te pola. Mamy dalsze zgody, także penetrujemy dalej. Prawdopodobnie będziemy wchodzić tam. I tam za zagajnikiem mamy kolejne pole. Także zostańcie z nami, może uda się nam czymś pochwalić fajnego, bo na zlocie sreber parę powychodziło fajnych fantów, ciekawych pieczęci, sygnety, także liczymy, że pola będą dalej obfite, bo jeszcze tu nie byliśmy. Teraz łuseczka wyszła, ale to jest chyba ze ślepaka, bo jest końcówka pozaginana albo z gazowego.
On się dzień guzika, ty.
No, patrzcie.
Dzień guzika.
To jest pruski, panie. To jest pruski.
To już trzeci.
Dzisiaj coś masz szczęście.
Nie?
No. Mogę to podjąć?
Jasne.
Pruski, nie?
Aha.
Pruski.
Ale ładny.
Śliczny, w fajnym stanie.
No.
Masz, bo ty pewnie szczoteczki nie masz.
Nie.
W końcu cię szczęście
Tylko ty miękkim, nie?
Tak? Poważnie?
dopadło.
<laughs>
No. Szkoda go pałować, bo jest w ładnym stanie.
I ile to mówiłeś? Aż, że co? Ty mówiłeś, że ci to biło na aluminium?
No.
No ja mówię, że... Czekaj, ja tam przyłączymy kamerę.
No tylko mówię ci, że to nie, nie wartość ma znaczenie, tylko dźwięk.
O. Zobaczcie.
No dźwięk, no ale no. Jadymy Durś.
Ładnie. Jadymy, proszę.
Marka, zobaczymy co on tu ma, bo ma ponoć coś.
A, kawałek żelastwa.
Marek się przesiadł, zobaczcie. Deusa, teraz Deusem wali jedynką.
A to testowo, słuchajcie, to nie na stałe. Z wersji nie rezygnuję, jakby ktoś miał wątpliwości. Zobaczymy, co wyjdzie. Idę. Bo mnie wołali już z drugiego pola, że coś fajnego. Fajne czy nie fajne?
No, znaczy fajne. tysiąc osiemset sześćdziesiąty któryś?
Puka, puka. Sreberko?
To żeś natrzaskał.
Nie, fenol. Myśl...
Monetki wszystkie tu. Jeden
Kurde, myślałem, że sreberko.
No ja też myślałem, bo tak się zaświeciło, jak przetem, przetarłem.
Zaraz wam pokażę.
Nie, ale, ale ładny. A to mówi, że to boratyna?
Wiesz co, chyba mi się tak wydaje, że to będzie boratynka.
Fenolek tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć. No, tak.
Deserta, no tak to wygląda.
To nie wiem, co to jest.
Co jeszcze? Poka.
Jeszcze tu położę.
Tu, tu, tu.
Coś tam jest wygrał ten.
Ma coś takiego ma.
Coś takiego.
Ty, dziesięć groszy. dziesięć groszy współczesne.
Nie, współczesny P R L.
To jest P R L, panie. Nie rozróżniasz? Chyba że takimi płacisz.
Nie, no dziesięć groszy.
<laughs> P R L!
Nie, czterdziesty dziewiąty.
A czterdzieści dziewięć, dobra, sorry.
Ej, ty smoka ty widział. Graty. No ale nazbierał tego trochę. Dobra.
Smoka nie widziałem.
No jeszcze gubi.
Oj.
Jest ktoś, jest ktoś z wykrywaczem.
No coś ty narobił! Jest tu ktoś z wykrywa...
Tu akurat już wam nie pokażę w całości. Zgnieciony naparstek. Idziemy do Adriana, zobaczymy, co on tam ma. Co? Fenola mu. O, dziesięć fenoli, no.
dziesięć.
Nie robimy zbliżenia, bo to nic fajnego. Znaczy fajne jest, no ale nie ma się czym chwalić za specjalnie, nie?
Otóż to.
No, jadymy dalej. Idzie Aga. Pewnie z czymś grubym. Ja już widzę ten uśmiech, to już wiem wszystko. Albo mnie w...
A co to jest uśmiech, jak myślisz?
No tu masz coś fajnego.
Chyba fajne, nie?
Srebro.
No.
Graty. No ładne.
No.
Zaraz wam zrobimy zbliżenie.
Taki dość.
Patrzcie. Kurczę, światło, o teraz będzie ładnie widać. Tu niby nic, a tu sreberko.
No.
No ładnie, no graty, no.
No, ciekawe.
Ja już widziałem ten uśmiech z daleka, nie? Słuchajcie, jak ona szła. No, przechodzimy na trzecie pole, bo jeszcze mamy trochę czasu. No dzień zrobiony, nie? Dzień zrobiony, w końcu, nie?
Koniec.
To jeszcze jakby mi się coś tak trafiło, słuchajcie. Ja drugie wyjście z Deusem. Nie wiem, czy się polubimy, na razie się próbujemy dotrzeć, ale <laughs> wam powiem, ciężko jest po przyjściu z Wersy.
Kto kogo, y, kto kogo, y, jak żeś to powiedział? Dotrze.
No, kto kogo dotrze, albo my się dotrzymy nawzajem, albo, albo się pożegnamy i wrócę do Wersy.
Zobaczymy.
Dobra, słuchajcie, kopiemy dalej. Idzie Walu, część chłopaków już tam poszła. Ognicho rozpaliła, a my wchodzimy tam, nie Aguś?
No pewnie.
Lecimy. No.
Pewnie.
Dobra, Aga miała sreberko, a groszka niemieckiego. Zobaczcie. Z łóżkiem, z łóżkiem.
Z uszkiem. Dobra no, chociaż to nie. Żale na Deusa i w końcu coś takiego groszka mi dał. Idziemy dalej. No, widzicie, trochę ponarzekałem na niego. Się chyba zaczynamy docierać. Coś tu mam. Krążek. Czekajcie. Szybkie czyszczenie. Chyba fenolek. Tak, z Adolfem jeszcze. Powiem wam szczerze, jak na nawożone pole to w bardzo dobrym stanie. Wbrew pozorom. No ale Agi nie przebije. Już wam pokazuję. Stanę plecami do wiatru, wieje. Takie coś. No coś tam, słuchajcie, wyszło, ale wieje, zimno jest. Co znalazłeś?
dziesięć groszy i srebrne kółeczko.
No tylko, że, <laughs> tylko, że Szymon się uczy wersji, ja się uczę Deusa, także zaraz zrobimy jakieś tam małe podsumowanie.
Koloru srebrnego.
Zjedliśmy po kiełbasie, fajnie było. Pogadaliśmy.
Decyzje podjęte.
Decyzje podjęte, tam są nowi członkowie naszego stowarzyszenia. Pewnie ich poznacie prędzej czy później. A ja przechodzę do podsumowania. Dobra, słuchajcie, i tak to wygląda. Nasze podsumowanie. Jeszcze tu, odsuń się jeszcze słoneczko, patrzcie, patrzcie, jak to teraz ładnie się...
Jeszcze ten, jeszcze pięć minutek i ci pokażę tego wykrywacza.
Tutaj fajny jakiś guziczek pruski, P R L, fenole. Takie cuda. I tu teraz jest to te dwadzieścia fenoli od Agnieszki.
Jeszcze trzeba kalfasy pobrać, te bańki.
Takie następne. Tutaj patrzcie, sreberko wyszło i to jest jeden Silbergroschen.
Tu drugie, nie?
Aha, i tu drugie, no właśnie. Nie, to są te trzy krajcary przecież tu są.
No tak.
No i tu jest te drugie trzy krajcary. tysiąc siedemset osiemdziesiąt. Tak to wygląda.
Zaczyna to widać teraz.
No, coś tam wyszło. Dobra, i tak to wygląda, słuchajcie. No i tak spędziliśmy niedzielę. Fajnie było. No, i tu idzie zaś ta, co te sreberko znalazła, nie? O, idzie, idzie. Także jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, a my co? Widzimy się na kolejnym filmie. Trzymajcie się. Jadymy Durś, hej!